Cześć wszystkim, z tej strony AstrieI, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Metaphor ReFantazio. I moi mili, e, na samym początku dziękuję serdecznie Donowi, który postawił mi kawkę, tak więc twoje zdrówko. Mm. Przepraszam. <clears throat> Dobra, a poza tym dziękuję jeszcze wszystkim, którzy się zdecydowali wesprzeć kanał. Wszyscy jesteście absolutnie super. E, I dobra, lecimy w takim razie z tym koksem. Ja sobie w ogóle zmieniłam na kupca, zobaczymy, jak mi będzie szło. Mogę zawsze w każdej chwili zmienić na poszukiwacza, więc spoko, ponownie. E, tak więc tak.
よし、
Jezus Maria. Ale kurde, Bela, jakie to jest, jakie wiecie, to atakuje.
行き ましょう。
A w ogóle właśnie przedzieramy się przez trzewia, pragnę zauważyć. Nie wiem, czy o tym pamiętacie. Jest otwarte, chodźmy. Um, jest możliwe, że będę miała ograniczony czas. <clears throat> Oczywiście, że się za nami zamknęło. Zamknięte? Cholera, wygląda na to, że nie będziemy mogli wrócić. Są ważniejsze rzeczy, o które się, trzeba się teraz martwić. Spójrzcie. Ścieżka po prawej prowadzi do podejrzanie wyglądającego bagna, tam gdzie ścieżka po lewej jest pełna potworów.
何これ。
Ble, czy wszyscy, czy wszyscy ludzie w środku są tacy sami? Wygląda na to, że nie mamy wyboru i musimy wziąć jedno z nich.
急ごう。
W każdym razie musimy przejść przez to miejsce, aby wyjść. René, ty jesteś liderem. Okej, um, co to był za hałas?
え、
Nie sądzisz, że chce nas rozpuścić?
急ぐぞ。
Nie mamy czasu na ociąganie się.
行くわよ。
Szybko naprzód. A, dobra. Dają nam licznik, okej. Dobrze wiedzieć. W takim razie... Cyk. Ja tutaj... Jezus Maria. Yy, ała!
簡 単にやられはしない。
Kurde Bela, chciałam uniknąć. Mamy tyle? Słabość, oszty w mordę, marakuja, marak... coś tam. piętnaście minut mamy kradzież życia, o nie!
これしき。
Kradzież życia też. Dlaczego jest
どうした。
ヒュルケンベルグの体力が
mniej?
私はまだ立っているぞ。
少ない。誰か回復を。戦 力は五分ね。
Co wy jesteście?
油 断は禁物よ。
Do jasnej cholery.
王者の魂 をここに。
Jezusie przynajmniej mamy złoty atak. Dobra, lecisz. Kupca.
ヒュルケンベルグの
正義のため
Bo ja
体力。
覚悟はいいか。
potrzebuję sobie przecież rozwijać tego kupca.
まる で通じてないぞ。
Blok. Ja pierdzielę.
まだ。
Wrząca coś, cholera wie co.
どうした。私はまだ立っているぞ。
回復を優先して。
Blica. Mróz. Botra.
簡単に。どうした。
Oj, oj, oj.
私はまだ立っているぞ。
ヒュルケンベルグの体力少なくなってる。
Oj, oj, oj. To blokują, dobrze wiedzieć.
行くぞ。
Perfekcyjny cios cię nie stać.
燃えろ。
Masz ogniem.
まずい、敵の攻撃が来るわ。
Wchłonięcie. Wewnątrz zaczyna narastać niepokój. Płonąca mgła.
ヒュルケンベルグが倒された。
Wiecie co, zastanawiam się, czy by nie czytać gry w
手 当てお願い。
何が。
sumie. Aha. Co ja da? Co to jest?
くそ、
Opór. Co to jest? Zostań.
負けるか。
Jezu, przenajświętszy, jakie to jest w cholerę potężne!
ヒュルケンベルグが倒れてる。誰か 助けてあげて。
Przepraszam bardzo, nie wsparcie, kurka wodna, tylko status. O! Zamroczenie, ach tak!
Wampirze! Jezus Maria. Co ja mam z tym zrobić?
加減はしない。
Nie wiem, masz ty ze złotego ataku.
当たらない。
しっかりしてよ、隊長。
Chybienie. Ja pierdzielę. A, bo za to zamroczenie. Nie, wiecie co, ja bym chciała tutaj, nie, nie, nie ukrywam, zginąć w cholerę, bo bym sobie wczytała właśnie
負けるか。何か策は。
回復を優先して。
grę. Silny kwas.
フローラがやられた。
O, cyk.
誰か手当てを。
ディーラー。
A, masz jeszcze raz ze złotego ataku.
今の一発はいいところに入ったね。
Bez znaczenia. O, krytycznie! Przepraszam bardzo. Um, analiza. Co to, przepraszam bardzo, znaczy, że kryt... A, no tak, bo przecież krytyka to ma ta umiejętność, kurka wodna.
行くぞ。
ちょっと、しっかりしてよ、隊長。
Chybienie. Dlaczego chybienie? A, no tak, zamroczenie. Ma to sens.
熱い。
Słabość.
ここでまだ
みんな大丈夫？
Boli.
やれる。
回復を優先して。
Ja się już pogodziłam z przegraną.
ごめん。
O Jezu, jaki on, przepraszam. <laughs> Fantastyka umarła. Nie, fantastyka nie umarła.
やは り幻想は。
Odrodzi się. Dobra. Dawaj mi wczytuj. A, dobra, tutaj jestem. Ponownie.
キャッヤッセッカッカッキャッキャッヤッ
よし。
Jezu Chryste, czy ja mu... Dobra. E, szybkie przewijanie poproszę. Normal, normalne. Ech. Szybko mi, kurdyka wodna, to pomiń w cholerę.
行くわよ。
Dobra, mamy piętnaście minut w dalszym ciągu. Czekajcie, weźmiemy, spróbujemy. Nie!
このくらいのことで。
No nie no! Goddammit!
熱い。
Dlaczego? Jesus! A poszukiwacza w ogóle mam w tym
隊長の 体力が 少 ない。
やれる。
momencie. Nie mam kupca.
回復が優先よ。
Czekajcie, ucieczka.
ダメ、どこ に も逃
めんどくさい。
Nie ma stąd wyjścia.
げ道がない。
Ja cię szpierdaczysz, no ludzie, no. Ugh.
ここで。
みんな大丈夫？
Nie chcę unikać znowu, w sensie inaczej, chcę uniknąć e, tym razem, e, wiecie, e,
回復を優先して。隊長の体力残りわずか。
撤退する。
żeby... Chcę uniknąć, e, Jezu!
ねえ、やけどしてない？回復した方がいいよ。
Chryste. Chcę uniknąć walki. E, tak, w każdym... E, drzewo, chciałam sobie zmienić na tego przeklętego kupca.
どうす
E, tak, poproszę, okej. Okay. E, o kurka wodna, bagno. Faktycznie podejrzanie wygląda to bagno. Topi się! O, o!
いや、かかってきなよ。
Spadaj! Um, Hulkenberg, potrzebuję ciebie.
どうする。
Hulkenberg. Pierwsza pomoc. Przywróć mi życia. Dobra. Bo wiecie co? Myślę personalnie, że przejście przez to bagno może być definitywnie lepszym pomysłem niż tutaj robienie czegoś innego.
いいもの発見。もらっておきましょう。
Lina wiążąca.
いいもの拾ったな。
Chowajmy to gdzieś w bezpiecznym miejscu. Zwłaszcza, że są łupy.
使えそうなものはもらっておきましょう。
Dobra. To na szczęście mi pozwala się poruszać troszeczkę szybciej.
今 のって。
Nasze otoczenie się znowu przesunęło. Chodźmy dalej, zanim się rozpuścimy.
お、いいもの拾ったな。
Roztopimy.
Dobra. Szczerze, bym próbowała tutaj przejść. Dobra. Okej. Czy to w ogóle mogę zaatakować? Nie. Okej.
いいわよ。
Tutaj. Uuu. Hejka.
敵に見つかったか。
O!
気を抜くなよ。
Prze... Ej, ej, ej! Przepraszam bardzo. Ała. Kurde bela. Mamy dwanaście minut. O! Ognik. Zostaw mnie. Dobra.
敵が逃げちゃった。
Już idą, bla, bla, bla. Fascynujące. O Jezus Maria, czy mi się uda tutaj przejść? Yy, wróć!
見つかったみたい。
Tutaj jest do jasnej cholery skarbek. Ja go chcę. Znaczy wiecie co, to jest naprawdę ryzykanckie podejście z mojej strony.
役 立ちそうだ。
Balsam życia, super. E, ryzykanckie podejście bardzo z mojej strony, ale z drugiej strony...
どうする？
E, no... Szczerze, po prostu, no, chcę... Chcę zdobyć jak najwięcej e, z tego człowieka. Zwłaszcza, że tutaj się da naprawdę wiele zdobyć. Dobra. Moje. Dobra, tutaj na szczęście oni mają oznaczone... He, siema!
見て。ミ
Oznaczone... Dobra. Skrzynia. Moja?
やった。
ッケ。
To jest bardzo ryzykanckie podejście. Liść światła bohatera. Pachnąca alpejska trawa o blasku, który przyciąga nawet wróżki. Zwiększa doświadczenie archetypu o tysiąc? Panie, dajże mnie to.
どうする？
Liść światła, a jeszcze mamy kadzidło bohatera. Patrzcie wy go. Dobra, w kupca akurat bym chciała zainwestować.
こ の 技があれば。
Czwarta ranga. Co my tu mamy? Lucky Find. Zwiększa prawdopodobieństwo otrzymania przedmiotów po bitwach. O, super. Bo mamy jeszcze alchemię. Szansa na zdobycie niewielkiej sumy pieniędzy za każdym razem, gdy wróg zostanie ogłuszony lub pokonany się w walce w świecie gry. No i super. Mamy jeszcze to kadzidło bohatera, to też sobie skorzystamy.
また強くなったぞ。
O, nowa umiejętność. Um, zwiększa efekty przedmiotów konsumpcyjnych o jeden i dwie dziesiąte. Zwiększa się jeszcze bardziej, jeśli obecne są archetypy tej samej linii. Okej. A my mamy... <laughs> Cześć! Ała! Siema, do widzenia. <laughs> Um, cofniemy się. <clears throat> Dobry. Uhuhu. Cofniemy się i przyjdziemy jeszcze raz przez bagno, bo to najszybsza droga i najbezpieczniejsza wbrew pozorom. Dobra.
Dobra. Dobra, lecimy. Dalej. <laughs> Cześć. Do widzenia.
いいもの見つけたな。役に立ちそうだ。
Dobra, lecimy.
これね。
Dobra, i chyba wszystko <laughs> zebrane.
やっよっせいひゃっひゃっかっ。
Okej. Dajcie mi przejść, dajcie mi przejść. Udało się, szybko stąd wyjdźmy. Dobrze, ruszajmy w drogę. Jezus Maria, ja chcę stąd wyjść.
どうやら。
Wygląda na to, że wciąż jesteśmy w brzuchu. Nie mogę uwierzyć, że muszę zadać to pytanie, ale... Gdzie jest... <clears throat> Cztery litery gdzie są? O Jezus, co tutaj się dzieje?
大丈夫。
To rybak, więc chyba po prostu idziemy dalej. Ścieżka rozdziela się przed nami, ale musimy iść naprzód.
だが、
Niestety wygląda na to, że to nie będzie takie proste. Spójrz w lewo, to kryształ.
え？
Czy to nie jest kryształ melancholii? Co on tu robi?
急ぐぞ。
Jezus. To nie jest czas na stanie w miejscu, musimy się stąd wydostać naprzód. dwanaście minut mamy. Dobra, trzeba się ruszać, pierdzielę walkę jakąkolwiek. Chociaż...
このまま押し切る。
Hejka.
すごい、華麗な戦い方ね。
てっ。
Dobra.
何かの役に 立つんじゃない？
Wrzący kwas, zarąbiście, lecimy w tym...
も らっときましょう。
Nie, tak, taka jest prawda, że przydałoby się... Co to jest? Przydałoby się unikać walki. Ten potwór strzegący kryształu. Jest potwór, ale to wydaje się być najkrótsza droga wyjścia. Więc musimy mieć to za sobą.
行 くぞ。
Rozumiem. Walczmy do walki. Co to jest na Boga? Za ryba? Za okoń? Czym ty jesteś, panie okoń? Współczynnik trafień i co? I czego?
絡め手などに。
力が。
Współczynnik trafień...
ヒュルケンベルグの素早さが低下中。
O, chamie!
王者の魂をここに。
Dobra, spróbujmy, pierdzielę to.
当たらない。
ちょっとしっかりしてよ
Chybienie, oczywiście.
せファイター。
隊長。
お
Dobra, to się udało na szczęście. Blica. Ogń, fu, zimnem nas zaatakuje.
お、負けるか。
Atak normalny.
ヒュルケンベルグの素早さが低下中。
ライト。
Nie wiem, co dostałam. Masz z ognia.
ヒュルケンベルグの 攻 撃
飽きな
Wydaje mi się właśnie,
が
いか。
że to może być słabość.
弱点に命中。
Dawaj złotym atakiem.
外した。
Nie ustawiłam mu tych umiejętności dziedziczonych w ogóle.
ファイター。思ったより耐えるな。
Ale ja im... Głupiutka. Icy Stripe.
寒い。
Dobra, tam nie mam na ciebie czasu, typie.
これで。
Weź się. Hulkenberg. Potrzebna mi. Obrona. Mhm.
ヒュルケンベルグが闘争を
Jezu Chryste!
ライト。
受けてる。
Czasu mi szkoda, no ludzie, no!
炎の力よ。すごく下がってるよ。
Ja tutaj zaraz się roztopię. Przepraszam bardzo. Dobra, wynik mamy le- dobry, demoniczny lodowy sierp, o mój Boże. Dobra, dalej. <clears throat> Ja naprawdę nie mam czasu na niego.
よし。
Racja, to będzie dobry skrót.
頼んだ。
Równie dobrze możemy rozbić, rozbić ten kryształ, póki mamy okazję. To twoja decyzja, Rene. Dobra, kryształ rozbity, ale ja i tak chcę sobie pochodzić jeszcze dookoła, bo jestem pochrzaniona.
行きましょう。
W takim razie chodźmy dalej, jesteśmy prawie przy wyjściu. W razie czego wiecie, co zrobię? Mm, zrobię wam, zrobię cięcie i się cofnę po prostu, um, żeby gdyby się okazało,
急ごう。
今のって。
że to był bardzo zły pomysł. Nasze otoczenie znowu się przesunęło. Hejka.
Nie wiem, co to jest, ale kadzidło bohatera przy okazji. Zbieram. Dobra. Przeszłam dalej. Siema.
まずい、見つかったみたい。
Tędy oczywiście też coś jest. Dobry, do widzenia. <laughs> Tutaj.
敵が逃げちゃった。
Dobra, przedmiot. Przedmiot, okej.
何かの役に立つんじゃない？
To powinno się przydać szybko do kieszeni.
も らっときましょう。
Y, ry, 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 ry. Ała. Do widzenia, żegnam papa. Dobra, przeszłam. Yy. <laughs> Chciałam właśnie mapę na szybko zobaczyć.
なんとか凍傷も収まったか。
Tędy nic.
助かった。油断するな。
Dobra, chodźmy tędy. sto czterdzieści jeszcze mam. Aha, tutaj na górze jednak coś jest, co?
いい もの発見。
Dobra, w takim razie się cofnijmy.
もら って おきましょう。
Yy. Nie, je, ich muszę ominąć. Dobra. Cyk.
見つけた。
もらっとこ
Uff, nakrycie głowy szermierza. Ładnie. E, tak.
う。どうする？
Niech Hulkenberg nas jeszcze przy okazji uzdrowi, bo jednak zaraz wszyscy tutaj zginiemy marnie, a zdrowie jest bardzo ważne, bo przechodzimy jednak przez soki trawienne, więc... Dobra, wiecie co, idę po prostu przed siebie.
ここ まで来れば大丈夫。敵は負けたみたい。
Okej, idę tędy, zostaw ty mnie. Dobra, moje.
今拾ったもの、使えそうだな。
何かの役に立つんじゃない？もらっときましょう。よし、いい感じね。
Dobra. I teraz się trzeba cofnąć jeszcze. Owoc bohatera zarąbiście.
気づかれた。
Okej. Lecimy w tym kierunku. Z tamtej strony też jest skrzynia? Macie panie. Y, y.
急ぐぞ。
Dobra, tutaj mogę przejść, ale się jeszcze trzeba cofnąć. Mamy osiem minut.
やりましょう。
Damy radę? Myślę, że damy radę, bo tam jest jeszcze skrzynia. Na skrzyniach mi bardzo zależy. O nie!
来る。
Nie, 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 niedobrze. Niedobrze. Obrona wszystkich wzrosła. Trzeba uciekać. Państwo drogie, czy my możemy pominąć?
これしき。
Halo, dajcie mi pominąć. Ospały oddech jeszcze ten.
何が。
<clears throat>
スクオールがやけどに。
Ucieczka w trybie nagłym.
今だ、逃げろ。
Dobra, udała się.
やけどがひどいな。
Cze- Ej, zostaw mnie!
誰か回復頼むぜ。
Dobra, a żem spanikowała? Okej, tędy chodźmy. Niecałe osiem minut, Chryste Panie. Huhu. Okej, bo tutaj właśnie jest skrzynia. <laughs> Ja najmniej chcę zostawić, ile tylko mogę, szczerze przyznam.
やったな。
Dobra, moje. Żądło skorpiona. Zarąbiście dla strzelca. Super. Okej, lecimy tędy.
Dobra. Otwieraj mnie się.
よし。
Idolo. I przechodzimy już do końca. Chryste Panie.
敵に見つかったぞ。注意しろ。
よし。
Przepraszam bardzo. Tamten może wywołać walkę. Dobra. Otworzyło się. Lecimy w trybie nagłym.
見て。
Okej. Wyjście jest przed nami, ale najpierw będziemy musieli pokonać tego gościa.
準 備はいい？
Jesteście gotowa, do, gotowi do walki, tak? Nie wygląda na łatwego przeciwnika, ale stoi nam na drodze.
とっとと やるぞ。
Zróbmy to. Pokonajmy go szybko i uciekajmy stąd, to prawda. Hejka! Miejmy nadzieję, że się uda naprawdę szybko, bo nie mamy za wiele czasu, to jest prawda.
ト ロールがやけどに。
Eee, wróć.
敵の追撃に気をつけ
王者の
Jest
て。
魂をここに。
poparzony Stroll, tak? No tak. Bo ty atak masz, chamie.
ヒュルケンベルグがやけどしてる。
ファイター。
Ty.
攻撃受けたら怖いよ。
Um, dawaj z uderzenia krytycznego, proszę cię, traf przy okazji.
ト ロール、よく狙って。
Nie cierpię cię, Stroll. Zawsze akurat ta... O nie, jeszcze to dziadostwo?
トロールがやけどに。
行くぞ。
敵の追撃に気をつけて。
破壊する。通じない。
攻撃が無効化された。
Blok.
落ち着いていこう。加減はしない。
Dobra, jego, ich trzeba z magii. Na pewno, ale... No, będzie i tak ciężko. Ognisty kieł.
こいつ
Jak ja cię nie znoszę, chamie. A ja w dalszym ciągu nie ustawiłam dziedziczenia archetypu. <clears throat>
どうした。
みんな
簡単 には
Mamy mega
大丈夫？
やられんぞ。
problem.
回復を優先して。
よし。
ヒュルケンベルグが倒された。
お
手当てお願い。
Eee, potrzebuję rzeczy. Skorzystać z rzeczy. Nie balsam życia, tylko tutaj. E, to. Kryształ lawy, bryłka lodu. Demoniczny lodowy sopel.
買わせてもらう。
Bardzo cię proszę serdecznie.
危ない。
Tra- Jak to wchłonięcie?
敵の反撃が 来るよ。
負けるか。
みんな大丈夫？
Czy ja dam radę w ogóle zobaczyć jego statystyki, że tak to ujmę?
回 復を 優先して。隊長が倒さ れた。誰か助けてあげて。
Wykradzież energii, ja pier papier. dwadzieścia... A, many.
何かやって く れるぜ。
No nie, nie zdążę, niciula. Mm, nie uda się.
やってくれるぜ。全力 でやったのに。
Kieł, op. Mhm. Ta, wiedziałam, że się nie uda ponownie. Gdzie mnie wywali um, zapis automatyczny? To jest dopiero dobre pytanie, bo...
やはり現象は。
No... Automatyczny zapis poproszę wczytać. Gdzie mnie wywali? Tutaj! Dobra, wiecie co? Zaraz do was wrócę. Dobra, moi mili, e, powracam do was i lecimy na drugą stronę do tego zasranego robala.
見て、準備はいい？
とっと。
Zróbmy, że to... Siema, robal. Mam taką nadzieję, że to ja, kurde, pierwsza zaczynam.
間合いを取る。
Dobra, em, więc tak, mam ja, proszę ja was, usypiający strzał tutaj.
王者 の魂 をここに。行け。
Em, jako umiejętność dziedziczną. Mam nadzieję, że chociaż trochę podziała.
正義 のために。ファイター。
Nie mam zielonego pojęcia, co, co ja mam wziąć, żeby mu coś zrobiło.
聖な る 光を。
Tak więc nie wiem, próbuję hamą go.
アイナイト。
Myślę, że ogień to nic nie podziała, tak więc perfekcyjny cios.
破 壊する。
I mam nadzieję, że no coś to da. Jak widzicie, no czas wygląda jak wygląda. Mam nadzieję, że jak powiedziałam, się uda. Ale cholera wie, tak bardzo cholera wie.
加減はしない。
Masz usypiającym strzałem.
貴族と覚悟はいいか。
Hamą. Usypia... A, on też ma usypiający strzał. Dobra, masz ukośne cięcie. Czy coś zrobi?
じょ、これ が我 が剣。
No więcej nie zrobiło niż... Niż mogło. Feral Crash.
うまく避けた。
Ała! O, dobra, chybienie poszło.
やるわね、ストロール。
Płonąca mgła.
熱い。
Ej, słabość. Kradzież życia jeszcze. Zostaw ty mnie, ja pierdzielę.
隊長、やけどにやられてるよ。
王者の魂をここに。
壁を追いやすいから注意して。
Masz z usypiającego strzału, chamie. Dobra, sto dwadzieścia.
さて、王者の力、この身に
Masz ukośne cięcie.
攻撃、綺麗に
宿れ。
みんなぶち、
Krytyk.
入ったね。
ナイ
Krytyk wszedł!
ストロールもやるじゃない。
Cudnie. Um, dobra, lecisz z tego.
打 ち砕け。まだ耐えるか。詰めるよ。
I wiecie co?
おお、強い。
Sprawdzimy coś. czterdzieści trzy tylko? Naprawdę? Płacz duszy. Żeby to... Dwie tury?
まだ
隊長の 体力が少ない。
Że ile, przepraszam ja bardzo?
回復が優先よ。
Chamie jeden? Oj, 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 mamy problem
みんな 大丈夫？
諦めるわけには。
lekki.
回復を優先して。
Delikatnie rzecz ujmując.
無駄だ。
<laughs>
うまく避けた。やるわね、ストロール。
Okej, chybienie. Dobra, przeżyliśmy.
隊長の体力残りわずか。
手加減はなしだ。
Masz z ukośnego cięcia,
往生際が悪い。
状況を確認。
chamie.
我が正義にかけて 砕け。
Dobra, lecisz z tego. Perfekcyjny cios.
思ったよりやるな。
みんな体力少ないの。
Jeszcze żyje?
遠距離なら。
誰か回復できないの？
Ja pierd... Nie, ja potrzebuję rzeczy. Wielki duchowy pył wszystkim sojusznikom. trzystu nie potrzebujemy, ale... Albo w sumie. Tak, żeby było rasa porządnie.
助かった。
さすがだな。
W sumie. Ognisty kieł.
これしき。
Botra, cokolwiek to jest.
攻 撃 回避。
Dobra, chybienie jest.
やるじ ゃない、隊長。
Weszło chybienie, zarąbić.
悪はただす。王者の力、この身に宿れ。
Dobra, masz cięciem ukośnym. Dobrze.
相手をよく 見てます。
Padł był.
やけどにやられてるよ。
ことのために。
Idealnie.
壁を追いやすいから注意して。
Macie z perfekcyjnego ciosu. Oczywiście, że blok, kurka wodna.
どうしよう。不安にやられてるっぽい。
Niepokój.
ヒュルケンベルグが不安の隙を突かれた。攻撃が続くよ。
こん な も のか簡 単にはやられんぞ。
Nie wiem, jak sobie z nimi radzić, szczerze przyznam. Magią. Tylko i wyłącznie. Chyba, wydaje mi się, że chyba Stroll jest tylko jako jedyny
ヒュルケンベルグの体力少なくなってる。
行くぞ。
sen może nałożyć, ale...
落ち着こう。
炎攻撃は効かな いから、他の手 を 使って。
Czekajcie chwilę. Jak to wygląda? No blok ma na każde... Uwielbia kurka wodna parzenie, tak? Uuu, lodem bym mogła mu przypier papier dzielić. E, masz demoniczny lodowy sierp.
弱点に命中。
Cyk,
最善を
その調子よ、
słabość, ideolo.
尽くさないとな。
隊長。
覚悟はいいか。
Dawaj archetypem.
やれよ。
Tylko wiesz co?
交 代する。
ヒュルケ ン
王者の
Cofnij się.
ベルグがやけどし て
力、
I masz schamy.
る。
この身に宿れ。
攻撃受けたら怖いよ。
Przynajmniej mu zadaję
やるね。
ストロール。
obrażenia.
英霊の力を。
Um, ona ma proklamację rycerza, ale nie jej damy, żeby się broniła.
そうし間合いを取る。我が体は盾となる。
大丈夫。
防御 力が低下してるよ。
Z kolei my możemy złotym atakiem? Dobra, masz. Mam nadzieję, że podziała. Podziałało ostatecznie. <clears throat> Więc chociaż tyle botra. Ach, słabość, wrząca efluvia.
みんな 大丈夫？
Oj, oj.
回復優先して。ヒュ ル ケンベルグの体力を
Dobra, tam dam radę.
ファイター。
Archetyp Hama. Cyk.
思ったより耐えるな。
隊長、防御力が低下してるよ。
Dobra.
まだ終わらん。
Rzecz. Nie to, to. Um, potrzebuję tego.
この備えで。
Bryłka lodu. Idealnie, dobra. Daliśmy radę i mam nadzieję, że w końcu możemy stąd wyjść. dziewięćset mięso gigantycznego robaka, Jezu Chryste.
悪くないな。い い手応えだ。
Aż dostaliśmy punktu. To jest nie na moje nerwy. Dobra, zwiększa obrażenia od ataków fizycznych masz. Jasne, nie ma problemu. Lecimy dalej.
よし、
Nic nas teraz nie powstrzyma, chodźmy. Mam nadzieję. Dajcie mi autozapis.
やった。
Jesteśmy, to wyjście. Dobrze, że zdążyliśmy na czas. Teraz możemy w końcu uciec z brzucha bestii. Wiem, że przeszliśmy całą tę drogę, ale czy naprawdę to robimy?
お前。
Czy masz jakąś alternatywę? Jeśli nie, to nie ma sensu narzekać. Zbierzcie się, dzieci, o to legenda o lordzie Strollu, który wypełzł z tyłka robala. Hej, czy ty to czujesz? Czy to czujesz? Dzwoń naturę, jak mnie mam. Co robisz sobie jaja? Aj.
急いで。
Tego drugiego właściwie, ale musimy się ruszać. E, nie będziecie mieć, dzie- mieć dzieci, jeśli wszyscy zginiemy w kupoklipsie. Co, kurka wodna?
くそ。
Cholerne upokorzenie, już mnie to nie obchodzi, dopóki się wydostaniemy.
行くぞ。
Dobrze, czas iść. Jeśli to jest dobre podejście. Byleby przeżyć, taka prawda. Mm, to jest obrzydliwe. <laughs> To jest obrzydliwe. Mhm. I ja chcę prysznic, kąpiel, błagam. To było ciężkie. Zadawaliśmy mu poważne obrażenia wewnętrzne, przez jakiś czas powinien być spokojny.
にしても、
To nie pachnie dobrze. Faktycznie, a przynajmniej ten zapach może wprowadzić w błąd naszych wrogów.
いや、
Nie, nie miałem na myśli... No tak, to też trochę śmierdzi, ale wygląda na to, że wskazówka Maurice'a prawdopodobnie nie była dobra. Przypuszczasz, że to była pułapka?
待て。
Ale po co nas tu więzić, skoro przybyliśmy z tak daleka, żeby im pomóc? Wiecie co, przyznaję bez bicia, że Maurice od samego początku mi się wydawał podejrzany i miałam takie, a może jest w konszachtach z tym, tym, tym... Cholera wie kim? Albo to on właśnie jest winny. Nie wystawiłby swojej oferty w stolicy, gdyby nie był, nie byli, nie wystawiliby, gdyby nie byli zdesperowani w poszukiwaniu pomocy.
うん。
Cóż, to musi być jego jaskinia. Zakładając, że informacja o tym, że Heismay, o właśnie Heismay, w ogóle tu jest, nie była fałszywa.
とはいえ。
Nie przybyliśmy tu z tak daleka, żeby teraz zawracać. Pozwólcie nam przynajmniej zbadać sytuację wewnątrz. Ech, dobra. Pogoda się pogarsza, musimy być ostrożni w naszym śledztwie. Uważaj na złą pogodę. Każdy rejon ma unikalne, niesprzyjające warunki pogodowe, z którymi trzeba sobie radzić. W Martirze występują na przykład burze piaskowe. Podczas złej pogody magla staje się gęstsza, powodując, że potwory wpadają w szał. O, cudownie! Gęstość magli wpływa również na lochy. Zwracaj uwagę na pogodę.
いけるか。
O, kurka wodna!
おうよ。
Cześć! Właśnie wyszliście z tej gigantycznej kanapki. Bestii chyba, tak? Prawda? Jak? Skręciliście mu bebechy szalejąc jak pudło wampirów, a on was wyżygał? Powiedzmy. No cóż, było trochę gorzej niż to. W każdym razie, co sprowadza cię w tak odległe miejsce? Nie widać? Jestem skromnym handlarzem. Podróżowałem w interesach do pobliskiego miasta, a potem zaatakowały mnie czerwie. Jestem jedynym ocalałym. A teraz jeszcze ta pogoda do podziwiania. Kiedy tak jest, pogody, potwory szaleją. Nie ma ich za wiele na tych pustkowiach, więc po prostu tu jestem, trzęsąc się w moich butach. Ale jestem uratowany dzięki tobie. Zawdzięczam ci całe moje życie. Sprzedam ci cokolwiek zechcesz, cokolwiek wpadnie ci w oko. Dobra, a wysłuchaj.
おうよ。
Odejdę teraz, póki gigantyczne czerwie nie są tak wrogie. Jeż- jeśli uda mi się przebiec sprintem, powinienem opuścić to piekło przed zapadnięciem zmroku. Wy też bądźcie ostrożni. Słyszeliście plotki, prawda? Coś o wielkim upadłym rycerzu ukrywającym się na pustkowiach. Mhm. Wiesz co? Sprzedam ci wpierw.
よし。
Sprzedaj wszystko. Jesus, ja tyle tego znalazłam. Ogólnie rzecz ujmując, um, sobie przypisałam te rzeczy, które um, między innymi <laughs> znalazłam. Um, dobra, co ja tutaj mogę kup- skupić, co? Aha, pa... Szczerze? Nie chcę nic od niego.
また。
No, czyli to wszystko jestem zobowiązany. Okej, um, bym na szybko sprawdziła, czy mamy coś lepszego dla niej.
どうする？
Wiecie, mamy ten srebrny abakus, niewinne liczydło, to nie. Szlachetny smoking to tutaj raczej nic nie będzie lepszego. Tu może być coś lepszego, właśnie. Zwiększa uniki przed cięciem. Ho! A, bo to jest to samo, tak? Cokol- czymkolwiek jest Ewa. Co to jest Ewa, przepraszam bardzo. Nie wiem, ale nie damy mu tego. A medal królew, niepolerowany granat. Niewinny amulet. Nie. Wróć, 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 wróć. Zapalnik żużla, pobożny zapalnik, dobra. Okej, czyli tego im nie zmieniamy. Akurat stalowa płyta to jest najlepsze, co może mieć. Je, aha, to nie, to jest moje przecież. Hełm kostny. Nakrycie głowy szermierza, proszę ja bardzo ciebie. Ten pobożny zapalnik nie zostanie u ciebie. Ten, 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 to też jest najlepsze. Kamizelka, też najlepsze, co może mieć. Rękawiczki. Mogę ci dać ten hełm kostny teraz, będziesz trochę miała lepsza, lepszą obronę. Dobra, natomiast to jest wszystko, co mogę zrobić w tym momencie. Dobra, pogadajmy w takim razie z nimi, Stroll.
まったく。
Używanie takiej jaskini jako kryjówki, ten łajdak. Jeśli jesteś gotowy, zakończmy to przestępstwa tego osobnika. Wkrótce się spotkamy, Heismay. Upadły rycerz uciekający się do takich podłych czynów. Jeśli to prawda, nie mogę tego tak zostawić. Jako rycerz honoru muszę go powstrzymać. Wyruszmy w drogę, jak tylko będziesz gotów. Nie mogę przeoczyć takiego rycerza. Nie wejdziemy póki co do tej jaskini, wejdziemy dopiero następnym razem. Ja póki co bym chciała zobaczyć zadanie Mora. Kupiec do rangi piętnastej, a ja mam chyba rangę piątą mojego właśnie kupca.
どうする？
Nie, jeszcze lepiej rangę siódmą! Dobra, ale przynajmniej powoli idzie do przodu. To jest zawsze coś, szczerze przyznam. Tylko się zastanawiam nad tym usypiającym strzałem, szczerze przyznam. Słabe magiczne... Nie no, chyba wezmę sobie, zostawię. A może... O, Może nałożyć truciznę, może to by było lepsze. Nie, dobra, niech zostanie to w takim razie. Mm. Zawsze, zawsze jest to coś. A tak w ogóle jaki on będzie miał umiejętności? Aha, jest egzekucja długu. Odbiera mak jednemu wrogowi. Hmm. No to może być całkiem nie najgorsze. Ognisty unik. Zwiększa uniki przez, przed atakami ogniowymi. Nieźle. Spoko. A synteza usuwa prawie wszystkie korzystne efekty ze wszystkich wrogów. Szczęśliwa ruletka. Niski współczynnik trafień, ale trafi- wszystkie trafienia zadają krytyczne obrażenia fizyczne wszechmocy. Mhm. Ciekawe. E, żałuję, że nie mam lepszej broni właśnie dla kupca akurat, bo by się przydało, powiedzmy sobie szczerze. Um, ale trudno. Moi mili, e, w tym momencie sobie zakończymy. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek ten wam się spodobał i że będziecie też oglądali odcinki następne. Zostawcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie też komentarz, a jeżeli nie macie pomysłu na treść, to zaproponuję wam dzisiaj um, trzewia bestii. <laughs> Będzie mi niezmiernie miło. Ponadto, jeśli chcecie wesprzeć kanał, linka macie w opisie oraz na stronie głównej kanału. Dzięki wielkie i do usłyszenia, mam nadzieję, następnym razem. Cześć!